Dzisiaj mamy dokładnie niedziela, dwudziesty czwarty kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest to wezwanie numer jedenaście suwerena, który sprawuje swoją władzę samodzielnie już wiele lat, do trzeciej R P, aby ujawnić i przedstawić mi jako suwerenowi niezwłocznie wszystkich oryginałów umów, dwukropek, rządowych pomiędzy trzecią R P i Ukrainą, a także umów, w tym także biznesowych, pomiędzy trzecią R P, firmami, które są umiejscowione na terenie Polski, firmami zależnymi od rządu trzeciej R P, spółki Skarbu Państwa i tak dalej, z firmami ukraińskimi na każdym szczeblu, w tym tych rządowych powiązań pomiędzy firmami rządowymi, pomiędzy Polską a Ukrainą i wszystkimi innymi połączeniami gospodarczymi też pomiędzy firmami prywatnymi, polskie i ukraińskie, na dostawy wszelkich rodzajów i wymiany handlowej pomiędzy Polską a Ukrainą, w tym na przykład ropa, przecinek gaz, przecinek elektryczność, czyli przesył prądu z Polski do Ukrainy oraz y, y, różne paliwa w każdej innej postaci także i pozostałe towary, przecinek wszystkie umowy międzynarodowe pomiędzy rządami Polski i Ukrainy oraz współpraca wszystkich innych organizacji pozarządowych pomiędzy Polską i Ukrainą i tak dalej. Od roku dwutysięcznego aż do dziś, do miesiąca kwietnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czyli ten okres obejmowałby dwadzieścia dwa lata.
I chcę zapoznać się z tymi wszystkimi dokumentami i faktami w skali miesięcznej, czyli od stycznia do grudnia, jak, jakie były kontakty trzeciej Rzeczpospolitej miesiąc po miesiącu, każdego roku przez te dwadzieścia dwa lata już pomiędzy Polską i Ukrainą, rządem polskim i ukraińskim, firmami rządowymi, spółkami Skarbu Państwa zależnymi od rządu polskiego i tak samo po drugiej stronie zależnymi od rządu ukraińskiego i powiązań gospodarczych, prywatnych powiązań biznesowych i gospodarczych pomiędzy firmami polskimi i ukraińskimi. Dlatego chcę jako suweren być w pełni zorientowany w tych wszystkich sprawach. Ponieważ nawet w prasie polskiej ostatnio i od kilku lat już bywały informacje, w cudzysłowie, jakoby trzecia R P wysyłała slash przesyłała slash transferowała na Ukrainę różnego typu dwukropek towary, przecinek surowce, przecinek gaz, przecinek ropa, przecinek elektryczność i tak dalej za darmo. I tutaj są trzy znaki zapytania, że aż być może za darmo to wszystko się odbywało lub odbywa. Lub po znacznie zaniżonych cenach, na przykład dumpingowych i tak dalej. Dlatego też jako suweren muszę się zapoznać z tymi faktami, gdyż aby móc poprawnie wypełniać moją władzę jako suweren i podejmować właściwe decyzje, to muszę być zaznajomiony ze stanem faktycznym relacji polsko-ukraińskich od roku dwutysięcznego, ponieważ y, uważam, że y, wiele spraw pomiędzy Polską a Ukrainą dzieje się niewłaściwie i to już przez długi okres czasu, a w związku z różnymi wydarzeniami od kilkunastu lat na Ukrainie, jeśli chodzi o płynność finansową tamtego rządu, i różne trudności z surowcami, jakie przedtem Ukraina pozyskiwała. I te różne surowce teraz lub już jakiś czas płyną z innych źródeł, z innych kierunków, na przykład przez terytorium Rzeczypospolitej, więc dla mnie jest ważne, na jakiej zasadzie ten ropa, gaz czy elektryczność przedostaje się ze strony polskiej, trzeciej Rzeczypospolitej, na stronę ukraińską, jak są skonstruowane te wszystkie umowy handlowe na, transfer, na transferowanie, dostarczanie, może jako darowizna te wszystkie surowce idą na Ukrainę w związku z różnymi dziwnymi sytuacjami czy wydarzeniami. Jednak Polska to wszystko musi kupić gdzieś, czyli za granicą. Te różne towary, surowce jak ropa lub gaz, czy jakieś inne statkami do naszych portów nadbałtyckich przypływają. Muszą te towary zostać rozładowywane i gazociągami czy ropociągami przetransportowane na Ukrainę, więc to kosztuje dużo pieniędzy i wszystko, co się z tym wiąże. A że różne słuchy na mieście, ludzie różne rzeczy mówią, dlatego jestem tym wszystkim zaniepokojony i wzywam trzecią R P do ujawnienia tych wszystkich faktów i informacji, oryginalnych wszystkich dokumentów na współpracę i wymianę handlową pomiędzy Polską a Ukrainą, współpracę gospodarczą i tak dalej, gdyż no, ja to muszę wiedzieć. Jest to dla mnie bardzo ważne, tak aby być odpornym na ewentualne fejki, nieprawdziwe informacje, które mogłyby się pojawić w przestrzeni publicznej. I dlatego uważam, że okres trzydziestu dni od na przykład poniedziałku, czyli od jutra, od dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, jest wystarczający, aby strona polska, trzecia R P, pan Andrzej Duda, pan Mateusz Morawiecki i wszyscy inni ministrowie przygotowali mi te oryginalne dokumenty, ponieważ chcę je przejrzeć, aby się zaznajomić z nimi i wiedzieć, jak nasze relacje i stosunki gospodarcze, polityczne i pozarządowe wyglądają polsko-ukraińskie.
Bardzo proszę na, na piśmie mi niezwłocznie zacząć przygotowywać te wszystkie informacje, które tutaj wymagam, aby trzecia R P mi dostarczyła, okazała, tak abym bezsprzecznie i na spokojnie mógł się z tym zapoznać. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.